Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Wczoraj obchodziliśmy Dzień Polskiej Muzyki. Jak wiadomo, najstarszą polską pieśnią muzyczną jest Bogurodzica, prawdopodobnie napisana z myślą o średniowiecznym duecie Górniak Rodowicz. I na naszą skrzynkę es em esową nadeszło pytanie o, jakby tu powiedzieć, następującej treści. Mam pytanie odnośnie polskich przebojów. Czy Olbratowski pamięta kulisy powstania Bogurodzicy? <laughs> Jakże miałbym nie pamiętać? No pamiętam, jakby to było jutro. Był, ja wiem, trzynasty wiek, może czternasty, tak ten czas szybko płynie, że niektóre rzeczy umykają. Ale pamiętam, że wtedy obierałem ziemniaki, czy tam słuszny kierunek i przyszedł znajomy muzyk i mówi do mnie, e, napisałem tekst, powiedz, co o nim sądzisz. No i zapodaję, siedziałem na przyzbie, bo capiło w izbie. Światowidzie, światowidzie, popatrz, jak mi świetnie idzie. No to ja mu mówię Zenon, bo Zenkowi było na imię Zenon, nie? Nie idź w te klimaty, nie idź w disco polańskie, takie pogańskie disco, takie pogo-pogo, to nie te czasy. Żaden klasztor ani zakon ci tego nie opublikuje. Da? Jaki światowid? Ty słyszałeś coś, chłopie, o chrzcie Polski? Tu trzeba wyjść, coś pobożnego, a nie wyjeżdżanie z jakąś, ja nie wiem, edukacją zdrowotną czy czymś takim. No i powstała pieśń Bogurodzica, a nie Światowidorodzica. I to nie Zenon napisał Bogurodzicę, ale no nie wiadomo kto. Tak. I takie były kulisy powstania Bogurodzicy. No i nie chcę być inaczej, bo jakby było inaczej, to bym się nie chwalił. Mam nadzieję, że rozwiałem. Ale patrzcie z drugiej strony, jak to dobrze, że nie chodzę do terapeuty, bo po tym felietonie bym pewnie od niego usłyszał: panie, już nie chcę być pana terapeutą.